Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo serdecznie. Zapraszam Was na kolejnego vloga. Tym razem zaczynam tego vloga troszeczkę inaczej, bo zawsze, kurczę, zaczynam w domu. A widzicie, jest piękna pogoda. Przepraszam, że się marszczę, ale słońce mnie razi, ja nie mam okularów. Andrzej jak zwykle jest spóźniony, to jest po prostu taka norma z nim. Jak on będzie kiedyś na czas po mnie, to ja zapiszę ten dzień w kalendarzu. Także jako, że byliśmy wczoraj w B M, ja zazwyczaj chodzę do B M, jak on jest spóźniony, to naprzeciwko B M jest Starbucks. Także jako, że zrobiłam overtime'a, to myślę, że jak najbardziej zasługuje. dziesięć tysięcy kroków jest już zrobionych, a tu jeszcze przed nami spacer z psem i trening. Także myślę, że około dwudziestu tysięcy kroków dzisiaj będzie, więc zasługuje, prawda? Powiedzcie, że zasługuje. Także chodźmy na kawę. Dobra, witam się z Wami już z tej strony o godzinie piętnastej czterdzieści sześć. Jest nadal tak piękna pogoda. Powiem Wam, że jak jechaliśmy na spacer, nie nagrałam Wam tego momentu, ale jak jechaliśmy na spacer, to zaczęło padać. I ja mówię, no zaraz mnie trafi <laughs> szlak, że pierwsze połowę dnia byłam w pracy i była piękna pogoda, a teraz jedziemy i jest... Um, Ładnie, brzydko. I ogólnie stwierdziliśmy, że nie jedziemy do Bedford, tylko jedziemy do Ampthill tutaj bliżej, bo mówię do Andre, że tak chciałabym troszeczkę jednak tego dnia mieć, a wiedziałam, że jak pojedziemy do Bedford, e, to znowu cztery godziny nam się zejdzie, także pojechaliśmy do Ampthill. Widzieliście, Buster tak się wybiegał, w ogóle dzisiaj nie był zainteresowany psami, mnóstwo było psów, ale dzisiaj był dzień um, Buster i piłka. E, jest tak piękna pogoda, słuchajcie, ja mam cały czas, odkąd wróciliśmy, otwarte drzwi balkonowe, od razu w domu jest jakoś tak fajniej, nie wiem, jak mam to opowiedzieć. I jak tak piękna pogoda jest, przyniósł Andre, Andre, sąsiad Andre jakieś tam przysmaki, które żona zrobiła. Ja nie lubię hinduskiego jedzenia, także ja nie jem, ale Andrew ubóstwia, e, więc oni już wiedzą, że ja nie lubię i przynoszą tylko dla niego. Był zachwycony. Mówi, że po prostu jego żona powinna iść do jakiegoś masterchefa, bo takie dobrocie robi. A, a, a ja wzięłam się za sprzątanie i dzisiaj padło, słuchajcie, w ogóle na sprzątanie w, nie w muzyce, przy taktach Abby, po prostu tak mnie naszło na Abbę i wiecie, i sobie chodziłam i sobie śpiewałam Abbę i cała kuchnia lśni, włączając podłogę, właśnie czekam aż, aż wyschnie. Jeżeli chodzi o salon, to tylko tak bardzo, ale to bardzo z grubsza go zrobiłam, ale nie chce mi się wszystkiego robić dzisiaj, reszta jest odpoczynku. Będę sobie znowu robić e, codziennie co innego, jutro salon, w którym naprawdę nie jest wiele, tylko trzeba po dziecku małym, e, włochatym posprzątać. Em, I w sobotę pewnie zrobię górę, e, albo może dziś, nie wiem, zobaczę, nie chcę planować, bo też w sumie jest ta książka Marcela Mossa nowa i chcę się na niej skupić, e, i chcę zacząć nowe puzzle, bo już mnie ręce świerzbią, e, także chciałabym właśnie troszeczkę odpocząć. E, jutro nie muszę wstawać z budzikiem, także fajnie. E, poczekajcie chwilę, Andre dzwoni. Dzwonił Andre, <laughs> bo słuchajcie, przed chwilą dostaliśmy wiadomość od jego mamy, e, czy moglibyśmy jutro być e, w pewnym miejscu o godzinie trzeciej trzydzieści na afternoon tea. A po pierwsze, Andre nie pija ciepłych napoi, ale to już nie o to nawet chodzi. Ona wybrała miejsce, które jest niesamowicie drogie. Co mam na myśli, mówiąc niesamowicie drogie? Kosztuje to pięćdziesiąt funtów od osoby. Więc e, za pięćdziesiąt funtów to ja mogę mieć tyle herbaty i tyle ciastek. Ale to nie chodzi o to, jak ktoś chce wydać pieniądze, to jest jego sprawa. Ale chodzi o to, że to jest bardzo takie miejsce fancy, takie wiecie, posh, e, że trzeba się tak mega ładnie ubrać i tak dalej. E, to jest taka w sumie ostatnia chwila. Ale ja mówię do Andre, no pójdziemy, pójdziemy, trzeba iść. Ale Andre mówi, nie, ja nie idę na żadną herbatę, e, jak chce, niech zamówi, nie, idziemy gdzieś indziej. No i on do niej zadzwonił. I co się, słuchajcie, okazało? Ona dlatego wybrała to miejsce, ponieważ oni mają czterdziestą rocznicę ślubu. Ja nigdy nie znałam tej daty, bo oni nigdy nie świętowali tych jakichś, wiecie, mniejszych rocznic. No a Andre jak Andre, skąd by pamiętał?
Więc <laughs> powiedział to mamy, że teraz to mu jest głupio um, i że dobra, to pójdziemy do tego Luton Hall, ale jego mama <laughs> powiedziała, że chce, żeby wszyscy, e, że tak powiem, żeby wszyscy byli zadowoleni, a nie zmuszali się do czegoś, więc poszukałem jakiejś po prostu lepszej restauracji. Tylko że teraz pytanie jest, czy ona znajdzie teraz tą restaurację w czwartek o godzinie szesnastej na jutrzejszy dzień, e, gdzie powiem Wam, mimo tej całej recesji, to i tak nadal jest ciężko dostać miejsca w restauracji. E, także nie wiem, a nie wiem co będzie. E, na szczęście to nie ja zdecydowałam, że nie idziemy, więc trudno. Ja mówiłam, że ja się jakoś e, przyszykuję. Już miałam plan w głowie, słuchajcie, że e, pobiegnę chyba do em, tego, do Ciucholandu i czegoś sobie po prostu poszukam eleganckiego, e, bo ja wiecie, ja bardziej taka jestem na sportowo albo znowu na imprezowo, a nic takiego nie mam elegant, bo ja nie lubię takich ciuchów, ja nie lubię eleganckich ciuchów, ale no, mogę dla sprawy się, że tak powiem, e, przekonać. No ale zobaczymy. Czekamy na telefon i zobaczymy, co będzie. Um, podłoga mi schnie. Buster, słuchajcie, jest tak szczęśliwy, że ma te drzwi otwarte. On tylko wchodzi i wychodzi, wchodzi i wychodzi, wchodzi i wychodzi. Już ym, nasz sąsiad, ten właśnie, który przyniósł Andrzej jedzenie, się śmiał, że tylko słyszy, <laughs> jak krzyczę Buster, Buster, shut up! I mówi, że ten pies tak nie, że pies tak nie, nie szczeka głośno, jak ja krzyczę. Także nie wiem, czy to miało znaczyć, że po prostu niech Buster szczeka. Wiecie, my mu ogólnie pozwalamy szczekać, bo to jest normalne, że pies chce poszczekać. I w ciągu dnia niech on sobie szczeka e, jak chce. Szczególnie, że wiecie, on nie szczeka tak, że dwadzieścia minut pod rząd szczeka, on sobie szczeknie dwie minuty i mu przestanie. Także w dzień jak najbardziej mu pozwalamy. Ale wiecie, jak ja go wypuszczam o godzinie dwudziestej pierwszej, to nie chcę, żeby on szczekał, bo ludzie już mogą się kłaść albo cokolwiek, chcą się relaksować i nie słuchać psa szczekającego, więc ja go zawsze krzyczę i wołam go z powrotem do domu. No ale wygląda na to, że ja robię większe zamieszanie niż pies. No, ale słuchajcie, zapomniałam Wam powiedzieć najważniejszego, bo wszyscy mnie tutaj zapomniałam, za, zakręciłam się gadką. Jak to zwykle ja, ja to jestem nienormalna. Przyszła do mnie super kartka dzisiaj i tak mówię, kto mi wysłał kartkę? Patrzę, z Polski, dotykam, gruba, mówię, coś tam w środku jest. I słuchajcie, była to piękna karteczka od Sylwii, od mojej widzki. Sylwia nie nagrywa, ale jest u mnie zawsze na kanale, słuchajcie, to jest taka widzka, która się, słuchajcie, nie poddawała, pomimo tego, że YouTube bardzo ją chciał ode mnie um, odsunąć e, przez dość długi okres czasu, e, nie mogła pisać nawet komentarzy, słuchajcie. Myśmy rozmawiały e, u innych między komentarzami, bo ona nie mogła u mnie napisać komentarzu, po prostu jej nie pozwalało. Już nie wiedzieliśmy, czy to dlatego, że imię takie samo, bo też Sylwia, czy może system myśli, że ona to ja.
E, i że jakoś jest fałszowanie komentarzy, nie wiem, ale no dość sporo to zajęło czasu, żeby mogłam u mnie komentować, ale kochana się nie poddała i już e, komentuje każdy, każdy, każdy jeden film. Chyba nie ma takiego filmu, odkąd w końcu mogła komentować, że nie było od niej komentarza. I w środku, słuchajcie, zobaczcie! Coś, co Sylwia Królowa S Maseczek, nie, Sylwia S Królowa Maseczek uwielbia najbardziej. Są to dwie maseczki. Żadnej nie miałam. Jedna jest e, głęboko oczyszczająca, a druga jest nawilżająca. Jestem ciekawa, czy ona jest biała w płachcie zwykła, czy właśnie ma te gwiazdki. I tak samo tu jestem ciekawa, czy... Wydaje mi się, że powinna tak wyglądać. Także mega się cieszę i już dzisiaj którąś zrobię, bo się przecież nie powstrzymam. Także fajnie, kochana, bardzo, bardzo Ci dziękuję, e, że, że to przyszło, że o mnie w ogóle pomyślałaś, bo to jest takie miłe, słuchajcie, to nie chodzi o to, że to muszą być, jak ja dostaję coś, to patrzę o, nie wiem, nie wiem, pusta kartka, albo tylko jedna maseczka, albo tylko dwie. Uwierzcie mi, wszystkie takie niespodzianki, czy one są z wkładkami, czy bez wkładek, sprawiają mi taką radość, że, że to jest niesamowite. To jest naprawdę niesamowite, także dziękuję, dziękuję, dziękuję. E, mega mi jest miło, mega miło. E, w ogóle chciałam Wam też polecić kawę. Widzieliście, wzięłam sobie kawę w Starbucksie i wzięłam sobie kawę mrożoną, ponieważ naprawdę było ciepło. I zapytałam się pani tak z głupa, bo ja w Starbucksie piję białą mokę. Czy oni mogą mi zrobić taką białą mokę, ale iced? Ja wiem, że teoretycznie każdą kawę można zrobić iced, ale ja nie wiem, czy oni muszą się stosować stricte menu i tak dalej, ale pani mi powiedziała, że nie ma problemu. I słuchajcie, Uuu, petarda, no po prostu kawa marzenie. Jak biorę czasem iced coconut vanilla w Coście, bo jednak tam menu jest inne, chociaż muszę sprawdzić, czy mają white mocha, to nie jest taka dobra kawa, a w Starbucksie, Boże. W ogóle też muszę poszukać sobie e, przepisu na kawę mrożoną w Thermomixie. E, kiedyś używałam cudownego przepisu, e, ale on był bardzo kaloryczny, ale tak naprawdę mocno, mocno, mocno kaloryczny, bo tam szła masa e, kajam, kamajankowa, kajamankowa, kajonkowa, kapajankowa, kajonkowa, <laughs> kajonkowa. <laughs> Przysięgam. Ta masa taka, co się do ciast dodaje, jak ona się nazywa? Piszcie mi pod spodem. Chyba pierwszy raz powiedziałam pewnie poprawnie, aż czerwona się robię, widzę ze wstydu. Taka masa, którą się dodaje do ciasta, która jest mega kaloryczna. Także ja tej kawy nie chcę już robić, chcę sobie znaleźć jakąś fajną kawę mrożoną, po prostu z mlekiem i właśnie z syropem na przykład, ale bez dodatku aż e, takich e, Ulepszaczy, bo ja Wam powiem, że tego u mnie w lecie szło bardzo dużo, bardzo dużo i to są takie kalorie, wiecie, no nie za fajne. Jeżeli chodzi o moją uwagę, jest po prostu cudowna. Cudowna, dlatego dzisiaj byłam bardzo grzeczna z jedzeniem. E, potrzebowałam rano Red Bulla, wybrałam Red Bulla bez cukru. E, później w pracy, zamiast kupić sobie jakąś tłustą kanapkę, wzięłam kanapkę z sałatką i z kurczaczkiem e, gotowanym, także była zdrowa i w ogóle jej nawet nie zdążyłam dojeść, bo nie byłam głodna. E, także grzeczna i już dzisiaj nic nie jadłam, bo w głowie cały czas miałam pizzę. I właśnie Andre pojechał e, po pierwsze wymienić papierosy, bo w, on kupuje papierosy, mówiłam wam jakby spod lady. E, I e, tamte im się skończyły i dali mu jakieś inne i mówi, że są tak niedobre i chce po prostu wymienić, zobaczyć, czy już te jego fajki są normalne. Ale co wam chciałam powiedzieć, koło, to jest właśnie koło mojej mamy w ogóle i tam jest pizzeria i tam fajnie, bo można sobie kupić uh, personal pizza. To ona jest taka malutka pizza, um, taka o, no nie wiem, no bardzo mała i do tego są dwa kawałeczki, małe garlic bread i po prostu tyle. E, więc poprosiłam Andrzej, żeby mi to wziął, a jak sobie chce, niech sobie weźmie większą pizzę. E, mogłabym wziąć na przykład małą pizzę, ale ja wiem, że ja bym ją całą wpierdzieliła, a no nie chcę. Wiecie, jeżeli dobrze dzisiaj szłam z kaloriami, ta mała pizza powinna mi się zmieścić w moim przydziale, szczególnie, że wiecie, i pikowałam, byłam na spacerze, zaraz zrobię trening, e, także mogę sobie na to pozwolić, szczególnie, że to będzie lunch, obiad i kolacja, ale właśnie takim sposobem staram się jakoś ukrócić. Normalnie bym wzięła większą pizzę, biorę małą i uważałam cały dzień, żeby nie jeść jakichś słodkości, słodyczy, nic nie jadłam, także jest na plus. Dobra, myślę, że będę kończyć, ale nie zupełnie, tylko na razie. E, idę sprawdzić, czy wyschła podłoga, wyrzucić śmieci e, i... I co? I ćwiczyć. Ćwiczę, bo akurat zdążę pewnie poćwiczyć, zanim Andre przyjedzie. Chociaż może nie zdążę, czy zdążę? Nie wiem, może zadzwonię do niego. Zadzwonię do niego i się zapytam go, jak tam, i dam wam znać. Albo nie, zobaczycie, później wam powiem. I to jest właśnie taka pizza. Dwa kawałki. Takie opakowanie. To jest właśnie top pizza. Także smacznego. Mam tutaj pepperoni, kukurydzę i pieczarki. Hej, witam się z wami. Jestem już po treningu i wyglądam po prostu przepięknie. Słuchajcie, świetna maska, zobaczcie, na drugie jest fajny, wyrazisty, jest, to jest właśnie ta, którą dostałam od Sylwii. Także Sylwuś, raz jeszcze mocno, mocno dziękuję. Już czuję, że daje mi fajne nawilżenie i no i fajnie wygląda, nie oszukujmy się. E, bardzo, bardzo mi się podoba i pasuje do mojego e, kimonka, słuchajcie. Dzisiaj ta pogoda rozwala mnie e, niesamowicie. E, ćwiczyłam przy otwartych drzwiach e, i ledwo skończyłam ćwiczyć, Andre przyszedł, trzydzieści chyba siedem minut zrobiłam treningu. On właśnie akurat wchodził i dlatego skończyłam, że no ta pizza, widzieliście, musiałam ją zjeść. Eee, I nagle tak lunęło, ale tak padało, a teraz znowu jest piękne słońce. Ale już wi- wiadomo, nie otwieram już e, drzwi, bo też nie chcę tutaj e, przewietrzyć za bardzo, a już jest godzina prawie że osiemnasta, także niech będzie jak będzie. Zaraz sobie zrobię kaweczki, e, bo, bo dlaczego nie? Tak jakbym miał mało, a nie, w sumie mało miałam kawy, tylko jedno wypiłam, także tak, mogę sobie wypić kawę. I będę zaraz e, zaczynała nowe puzzle i w międzyczasie już mam ustawione na dużym ekranie YouTube'a, będę po prostu oglądać YouTube'a e, na dużym ekranie, a komentować z telefonu, w międzyczasie układając puzzle. Fajnie. Tak, coś Wam jeszcze chyba miałam powiedzieć, ale wiecie co? Nie pamiętam. Za cholerę nie pamiętam. Także myślę, że e, myślę, że będę zakończać tego vloga. Będzie on e, krótkim vlogiem, ale e, myślę, że i takie będą dobre. I tak wiecie, ja nagrywam często co drugi dzień. E, czasem myślę, że jest to za często. Um, ale jakoś tak się już e, przyzwyczaiłam. Cieszę się tylko, że nie nagrywam dla Was codziennie, bo e, chyba byście mnie po prostu znienawidzili, bo wiecie, wszystko z umiarem, wszystko z umiarem. E, mama Andrzej jak zwykle się jeszcze do nas nie odezwała, także pewnie dowiemy się od jutro, gdzie jedziemy. Um, no niestety tak jest, tak jest. E, ja chcę sobie też zaraz zrobić listę zakupów, e, bo wiadomo, z taką listą od razu lepiej się idzie. I co? Myślę, że będę kończyć, nie ma co przedłużać. Dziękuję Wam, że jesteście, że byliście i że w ogóle jesteście cudownymi widzami. Także dziękuję, życzę Wam cudownego dnia, tygodnia. Czekajcie, kiedy Wy to widzicie? Dzisiaj jest czwartek, piątek, sobota. Widzicie to w sobotę, także początek Waszego weekendu, końcówka już mojego, niestety. Ale jest jak jest. Trzymajcie kciuki, aby kolejne puzzle okazały się łatwiejsze niż e, przyjaciele. Chociaż wiadomo, jak są puzzle, puzzle cięższe, to i satysfakcja z ich ułożenia jest większa. E, także zobaczymy, będę układać Disneya, ale nie te e, z myszką Miki, tylko zacznę od tych, e, co są różne bajki, a potem pójdzie Miki. Miki, ale powiem Wam, że mam ochotę strasznie ułożyć takie vintage, a nie mam żadnych vintage puzli tutaj do ułożenia, także <laughs> może pójdę sobie do sklepu, chociaż Andrzej to mnie e, ukatrupi, po prostu mnie zabije. E, także pomyślę, pomyślę. Jutro rano zdecyduję. Dobra, bo e, pier... od rzeczy. Także dobra. Pa!